Związane z Andrzejem Bieżanem, które albo były jego nauczycielami, tak jak w zeszłym roku edycja Bogusława Szefera, a tak jak w tym roku wielki jego przyjaciel, współpracownik Andrzej Mitan. Dzisiejszy koncert w całości jest poświęcony Andrzejowi Mitanowi. Będą Państwo mogli zobaczyć gdyby dwa oblicza. To, co jego współpracownicy, bo wszyscy zaproszeni muzycy współpracowali z Andrzejem Mitanem, mieli przyjemność, zaszczyt z nim współpracować w różnych okresach czasu. I również będziemy pokazywać wideo, które jest dokumentacją, jak również zapisem jego działań artystycznych zrealizowanych przez Grzegorza Rogale. Chciałem tylko też powiedzieć, że <clears throat> wszystkie utwory powstały specjalnie na ten wieczór. Może to jest nie bardzo jasno tutaj opisane w programie, ale protopolog, prolog jest na przykład kompozycja Marcina Krzyżanowskiego. Włodek Pawlik specjalnie przygotował swoją impresję na temat In Memoriam Andrzeja. Piękny śpiew, czyli kreacja zbiorowa Olgi Szwajgiert, Mieczysława Lipińskiego, Tadeusza Osobnika i Ryszarda Ługowskiego. W tytule nawiązuje do pewnej kreacji, którą Andrzej Mitan zawsze opisywał swoje, swój śpiew jako piękny śpiew. No i na koniec jest kompozycja Wojciecha Konikiewicza na team, na trio około jazzowe. Układ koncertu i wykonawców wskazuje na pewne okresy współpracy tychże wykonawców z Andrzejem Mitanem. I w sumie jest tak, że zaczynamy na gdzieś tak w latach osiemdziesiątych i kończymy na ostatnim okresie tuż dwudziestego pierwszego wieku. Ważne jest podkreślenie to, że od trzech lat udało się, że Performance na dźwięki jest imprezą towarzyszącą Warszawskiej Jesieni. Ważne jest to, że w tej edycji pomogła nam, pomogło nam Mazowieckie Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia, szczególnie w wystawie. Ważne jest to, że dzieje się to zawsze w Mazowieckim Instytucie Kultury, tu i w Galerii dwa X X jeden. No i pomógł nam ZAiKS, nam, czyli Fundacji Sztuk Krytycznych, która ten koncert w całości próbuje ogarnąć organizacyjnie. To wszystko i zapraszam na nasz koncert poza czasem i przestrzenią. Dziękuję bardzo.